Według pierwotnych założeń odcinek drogi od Szkolnej do szkoły podstawowej nr 10 miał być gotowy do połowy lipca. Droga jest oddana na początku września, ale tylko do skrzyżowania z Andersa. Wykonawca prac tłumaczył się większym, nieplanowanym pierwotnie zakresem robót podziemnych. Co legniczanie myślą o tym, co już mogą zobaczyć?
Dla mnie osobiście bardzo mi się nie podoba, powiem szczerze.
I wiele osób narzeka, że jest zwężone.
Ja się dziwię, dlaczego dojazd do skrzyżowania i jest zwężenie takie, gdzie będą się tworzyły korki. Tego nie rozumiem. A najbardziej mnie bulwersuje zabytkowy ten bez, który jest całkowicie spróchniały, zepsuty. Proszę to nagrać i pokazać ludziom, jak wygląda zabytek.
Ja nie wiem, czy to dobrze, że tak zwężono, ale podoba mi się.
Najwięcej kontrowersji chyba dotyczy planu spowolnienia ruchu na Jaworzyńskiej.
Podoba się panu, że tu będzie taki spowolniony ruch, czy nie bardzo?
No podoba się, lepiej przejść przez ulicę, no.
I raczej powinien być ruch taki płynniejszy, a nie. Też uważam, że niepotrzebne to było.
Przebudowa Jaworzyńskiej zakończyć się ma do końca 2016 roku. Koszt inwestycji to ponad 52 miliony złotych.